Cześć, witam Was wszystkich na naszym kanale i zapraszam do dzisiejszej recenzji. Będzie to dość nietypowa recenzja, ponieważ do naszej redakcji trafił zestaw gamingowy firmy HYKKER. Tak naprawdę zestaw ten będzie dostępny dopiero osiemnastego lipca. Będzie on sprzedawany poprzez sieć sklepu Biedronka. Tak więc dzisiaj macie jako pierwsi okazję zapoznać się z tymi urządzeniami, zobaczyć, jak wyglądają, jak działają. Spróbujemy sobie powiedzieć coś więcej na ich temat. Może zacznijmy sobie od słuchawek, ponieważ w skład tego zestawu wchodzi zarówno myszka, jak i słuchawki gamingowe. Gaming Sound X R, przewodowe słuchawki stereofoniczne. Co możemy tutaj się o nich dowiedzieć z tego opakowania? Specyfikacja techniczna. Jak widzicie, typ nauszny zamknięty, wbudowany mikrofon, dźwięk stereo, przetwornik czterdzieści milimetrów, impedancja trzydzieści dwa ohmy, pasmo przenoszenia, zasilanie z U S B, pałąk o regulowanej długości, wtyki, słuchawki mini jack trzy i pół milimetra, mikrofon mini jack trzy i pół milimetra, to są te wtyczki i waga całych tych słuchawek dwieście siedemdziesiąt jeden gram. Co w opakowaniu? Słuchawki, karta gwarancyjna, instrukcja obsługi. Także podstawowe, podstawowe elementy. Spróbujmy sobie może rozpakować ten zestaw. Zaraz sobie zobaczymy, jak to by było najprościej nam zrobić. Tutaj, jak widzicie, mamy zaklejone jeszcze wszystko oryginalnie. O, widzę tutaj to pudełeczko otwiera się tak dookoła. Sobie tutaj odciąć tą folię. Jak widzicie, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, może sobie zróbmy tutaj nieco w dół. I tak jak mówiłem, słuchawki, instrukcja obsługi, no niezbyt duża, ale zaraz sobie zobaczymy. I karta gwarancyjna. Jak widzicie, nic więcej tutaj już w tym pudełeczku nie ma, także sobie przejdźmy do, do tych naszych elementów. Może zobaczmy sobie, co w instrukcji obsługi, co tutaj może nam pisać. Dość prosta instrukcja, co tutaj będziemy mieli, podstawowe dane, spis treści, opis elementów, tutaj, które się tutaj znajdują na tych słuchawkach.
Dobrze, słuchawki mam już wypakowane. Może teraz kilka słów o, o samych tych słuchawkach, o ich wykonaniu. Jak widzicie, dość duże, dość solidne słuchawki. Tutaj mamy głoś, mikrofon, tutaj regulowany na takim ramieniu. Fajnie to się nawet dość trzyma, ponieważ często spotykamy się z sytuacją, gdzie te mikrofony spadają, ciężko je wyregulować. Tutaj naprawdę fajnie to wszystko chodzi. Oczywiście wiadomo, że po dłuższym użytkowaniu trudno powiedzieć, czy to nie, również nie będzie nam się zachowywało w inny sposób. Niemniej jednak na dzień dzisiejszy wygląda to bardzo dobrze. Co możemy sobie tutaj jeszcze powiedzieć? Jak widzicie, tu nauszniki zostały tutaj obłożone taką miękką gąbką, która została obszyta ekoskórą w kolorze czarnym. Tutaj też mamy takie wstawki z ekoskóry w turkusowym kolorze, takiej samej jak tutaj na tym pałąku, tutaj też jest miękka gąbka obszyta taką ekoskórą, też w tym samym kolorze. Słuchawki te, od razu Wam powiem, dostępne będą w kilku kolorach, ponieważ tutaj możemy sobie zobaczyć na pudełku, będą one dostępne zarówno w kolorze białym, czarnym, brązowym i żółtym. No i oczywiście tym turkusowym, który mamy w tym momencie, my dostaliśmy do testów. Tutaj wewnątrz, jak nie wiem, czy będzie widać, tam mamy głośniki tych słuchawek i tu taką mamy delikatną siateczkę. O, wszystko to jest fajnie obłożone, dobrze wykończone, ładnie obszyte, także tu naprawdę trudno się do czegoś doczepiać. Oczywiście nie wiadomo, nie są to jakieś profesjonalne słuchawki z najwyższej półki, ale do takich typ domowych zastosowań, do takich amatorskich gier jak najbardziej myślę, że się będą sprawowały. Słuchawki wyposażone są w długi przewód, naprawdę tutaj mamy prawdopodobnie z półtora metra tego kabelka. Zakończony on jest tutaj, jak widzicie, trzema wtyczkami. Mamy tutaj U S B mm, i dwa jacki. Jeden do wyjścia słuchawkowego dźwięku, drugi natomiast do, do mikrofonu. Słuchaweczki są też podświetlane. Ja sobie spróbuję tutaj wpiąć je do komputera, tak żebyśmy coś mogli sobie zobaczyć. Jak widzicie, słuchawki nam się tutaj zaświeciły. Mamy tutaj po bokach jednej, jednej i drugiej słuchawki takie umieszczone diody za specjalną tą szybką. Również tutaj od wewnętrznej strony mamy takie lekkie podświetlenie, też taka szybka tu wstawka. Także naprawdę jest to dość dopracowane, dość fajnie to wygląda, efektownie, szczególnie jeżeli sobie zaświecimy to wieczorem, gdy będziemy sobie grali gdzieś tam po pracy czy, czy po szkole. Ja na w naszym teście, który postaram się jak najszybciej opublikować na naszym portalu, którego adres oczywiście macie pod filmem, postaram się zrobić zdjęcia takie dokładne tutaj poszczególnych elementów tych słuchawek, również podświetlenia tych słuchawek gdzieś wieczorem, tak żebyście mogli zobaczyć, jak one tak naprawdę świecą, jak to się wszystko sprawuje.
Jeżeli chodzi o właśnie jakość tego mikrofonu, jakość dźwięku, który jest odtwarzany przez te słuchawki, to też oczywiście dla Was sprawdzę i też oczywiście znajdziecie te wszystkie wnioski i, i moje jak gdyby opinie z mojego użytkowania. Wszystko to Wam opiszę i, i zamieszczę w tej, w tej recenzji, do której przeczytania oczywiście serdecznie Was zapraszam. Teraz przejdźmy do drugiego z elementów tego zestawu gamingowego. On oczywiście jest sprzedawany osobno, także tutaj możemy sobie kupić same słuchawki lub samą myszkę. Ale też możemy sobie właśnie kupić cały ten zestaw, czyli myszkę z słuchawkami. Będziemy wtedy mieli to w jednym kolorze, taki zestaw kompletny. Myślę, że dwa razy po trzydzieści dziewięć złotych to nie jest jakaś duża kwota i warto się zastanowić nad takim zakupem. Dobrze, rozpakujmy sobie zatem nasze, naszą dru-, no, drugi element, czyli myszkę. Myszka dla graczy, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Również spróbujmy sobie, a może najpierw sobie zapoznajmy się ze specyfikacją, co nam tu producent oferuje. Mysz optyczna, interfejs U S B, regulacja rozdzielczości. Mamy tu do wyboru aż cztery możliwości: osiemset, tysiąc dwieście, tysiąc sześćset, dwa tysiące czterysta D P I. Także pełna regulacja. Profil myszy jest dla praworęcznych, to też ważne, myślę, ważna informacja. Ilość przycisków, sześć przycisków plus rolka przewijania. Przewód tutaj nam producent podał konkretnie półtora metra w oplocie. Wielokolorowe podświetlenie, czyli ta myszka również będzie podświetlana, to też sobie za chwileczkę zobaczymy. Kompatybilność z systemami Windows dziesięć, osiem, siedem, Vista, X P, czyli tutaj już praktycznie z wszystkimi, wszystkimi urządzeniami, z wszystkimi nowymi systemami ta myszka jest kompatybilna. Wymiary myszki sto dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt cztery, czterdzieści dwa i waga sto dwadzieścia jeden gram. Jak widzicie, dość duża ta myszka. Myślę, że um, głównie dla osób, które mają większe dłonie. No, zaraz sobie za chwileczkę to zobaczymy, czy, czy naprawdę tak to wygląda. Rodzaj podkładki pod myszkę, czyli razem z myszką dostajemy jeszcze podkładkę. Jest to materiał guma tkanina, czyli takie połączenie gumy i tkaniny z obszytymi brzegami. Jest to kompatybilne z myszami, z sensorami zarówno optycznymi, jak i laserowymi. I wymiary tej podkładki to dwieście siedemdziesiąt na dwieście dwadzieścia na trzy milimetry. Waga netto sto gram tej podkładki, to myślę, że to jest najmniej istotna informacja. I zawartość opakowania. Co mamy w zestawie? Czyli myszkę gamingową, podkładkę, kartę gwarancyjną oraz instrukcję obsługi. Ok, spróbujmy sobie też otworzyć to pudełeczko. Myślę, że podobnie jak w poprzednim przypadku trzeba będzie tutaj poodcinać te plomby. I zaraz dostaniemy, dostaniemy się do środka.
A, już nam się udało wyciągnąć podkładkę. I myszka. I co mamy poza tym? Podobnie jak poprzednio, karta gwarancyjna i takich samych wymiarów instrukcja obsługi. Nie ma tu żadnych płytek, żadnych sterowników, także prawdopodobnie myszka zainstaluje się się domyślnie lub będziemy sobie musieli pobierać sterowniki z sieci. Myszkę mamy już rozpakowaną, może sobie teraz spróbujemy coś o niej powiedzieć. Jak widzicie, myszka dość dużych rozmiarów. Tutaj mamy takie specjalne przetłoczenia zarówno z prawej, jak i z lewej strony pod palce. Bardzo dobrze ona leży w dłoni, także powiem szczerze, że nawet nie spodziewałem się, że za tą kwotę będzie można kupić tak fajnie wyprofilowaną myszkę. Także tutaj akurat plus dla tego urządzenia. Jak widzicie, wykonana tu jest z takiego czarnego tworzywa, jest ono tak lekko podgumowane, także bardzo fajnie leży w dłoni, nie ślizga się. Tu mamy dodatkowe takie perforacje pod, pod palce, żeby to po prostu wszystko nam jeszcze lepiej się użytkowało. Myślę, że bardzo, bardzo wygodna. Jest to myszka dla graczy praworęcznych, także to też warto o tym pamiętać, jeżeli sobie zastanawiacie się nad zakupem. Niestety nie widziałem w ofercie, żeby były myszki dla graczy leworęcznych, <clears throat> także warto też o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o przyciski, w jakie została wyposażona ta myszka, mamy tu do dyspozycji dwa takie tutaj przyciski po lewej stronie tej myszki. Przycisk tutaj na górze to zmiany rozdzielczości D P I tej, tej, tej myszki. Jak wspominałem tam na początku, mamy tutaj do wyboru trzy rozdzielczości. Także naprawdę ten zakres regulacji jest bardzo duży tej czułości tej myszki. Oraz tutaj rolka, kółeczko tutaj, tak jak w każdej myszce, też taką perforacją specjalną, tu podgumowaną, żeby to nam się tutaj dobrze to przesuwało. Jak to będzie sprawowało się podczas dłuższej eksploatacji, no trudno to powiedzieć. Niemniej jednak na dzień dzisiejszy wygląda to całkiem nieźle i, i myślę, że za tę cenę warto byłoby się w taką myszkę zaopatrzyć. A jeżeli chodzi o przewód myszki, jak widzicie, on tutaj również jest taki specjalny osłonce, wszystko to fajnie wykonane, duża wtyczka, taka solidna U S B. Um, tutaj dodatkowo jakiś filterek, myślę, że to będzie wszystko się fajnie też sprawowało. Myszka podobnie jak w przypadku słuchawek również jest podświetlana. Ja sobie też spróbuję ją podłączyć, zobaczymy, czy będzie coś widać. Mamy ją teraz podłączoną do komputera. Pewno tutaj słabo widzicie, ale myszka tutaj się nam podświetla. Wszystkie tutaj, cała ta pajęczynka, która jest na, na tej strukturze tutaj myszki, ona tutaj się delikatnie jest podświetlana. Te kolory, te podświetlenia się zmieniają cały czas, czy on tak jest pulsujące. Jeżeli będę miał możliwość, to oczywiście zrobię Wam też zdjęcia wieczorem tej myszki już w pełni podświetlonej. Zobaczycie sobie, jak to, jak to podświetlenie tak naprawdę wygląda.
To wraz pod, z myszką otrzymujemy taką specjalną podstawkę pod myszkę. Powiem Wam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie. Jest wykonana z takiego materiału. Tutaj pod spodem mamy taką gumę czarną, która bardzo fajnie, dobrze się trzyma na biurku. Myszka ta podstawka się nie przesuwa. Ta wierzchnia część też jest materiałowa, ale bardzo taka fajna. Myszka naprawdę na niej bardzo dobrze działa. Przede wszystkim jest też duża ta podstawka, mamy duży tutaj zasięg ruchów, także no naprawdę duży plus dla firmy HYKKER za dostarczanie nam wraz z myszką takiej, takiej podstaweczki. Dobrze, na dzisiaj to by było tyle, jeżeli chodzi o prezentację tych nowych urządzeń gamingowych od HYKKERa. Oczywiście pełna recenzja jak zawsze na naszej stronie, adres macie pod, pod linkiem pod filmem, także tutaj zachęcam do odwiedzenia naszych, naszych stron, naszych recenzji, przeczytania, ponieważ tam też znajdziecie właśnie, tak jak wspominałem wcześniej, wszystkie informacje na temat działania tych urządzeń. W przypadku głoś-, słuchawek napiszę Wam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o jakość dźwięku, mikrofonu <clears throat> oraz w przypadku myszki, jak ona się tu zachowuje po podłączeniu do komputera, czy mamy możliwość zainstalowania jakichś dodatkowych sterowników, jakichś funkcji. Także to wszystko znajdziecie w naszej pełnej recenzji, którą, tak jak mówię, postaram się jak najszybciej dla Was przygotować. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo i zapraszam do oglądania kolejnych moich recenzji.